Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym treningu z cyklu Tylko 5 minutek. Jestem Magda, jestem trenerem personalnym. Napędzamy do zmiany. Dzisiejszy trening będzie treningiem, który potrwa tylko 4 minuty, a dlatego, że zaproszę Cię na tabatę. Być może słyszałaś już o czymś takim jak tabata, jeśli nie, to szybko streszczę, o co chodzi. Tabata to jest trening interwałowy o bardzo dużej intensywności, który składa się z 8 interwałów czasowych. Każdy z nich trwa 20 sekund. W czasie 20 sekund dajesz z siebie maksymalny wysiłek i robisz wszystko, żeby bardzo mocno się zmęczyć. Po 20 sekundach mamy 10 sekund przerwy i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Dzisiejsza tabata składać się będzie z 4 ćwiczeń, czyli każde ćwiczenie wykonamy 2 razy. Do jednego z ćwiczeń przyda Ci się butelka wody mineralnej. Tak więc zrób szybką rozgrzewkę i widzimy się już za chwilę. Do zobaczenia. Witam ponownie, zaczynamy trening. 20 sekund maksymalnego wysiłku, 10 sekund przerwy. Pierwsze ćwiczenie plank jump, side jump. Lecimy. Plank jump, side jump. Cudownie. Drugie ćwiczenie split jump. Intensywne ćwiczenie na mięśnie nóg i pośladków. Wstań z nogami blisko siebie, następnie split jump i złącz. Super. Jeszcze troszkę. Dobra. Teraz fajne ćwiczenie, 3 hopsy, 3 takie przeskoki i jeden side lunge. Jedziemy. Raz, dwa, trzy. Side lunge. Raz, dwa, trzy. Side lunge. I bok. Super. I wreszcie użyjemy butelki. Połóż na środku butelkę. Poćwiczymy teraz mięśnie brzucha. I zrobimy cross jackknife. Go. I nogi raz w lewo, raz w prawo. 10 sekund. Super, ok. Zostało nam jeszcze jeden raz. Musimy to powtórzyć jeszcze raz, żebyśmy miały 8 obwodów. Plank jump, side jump. Jedziemy.
Super. Split jump. Strzelam, że jest to Twoje ulubione ćwiczenie z wszystkich czterech, które już poznałaś. Stań z nogami blisko siebie. Split jump. 3 hopsy i jeden side lunge. Dwa ćwiczenia do końca. Jedziemy. Raz, dwa, trzy. Side lunge. Dobrze. I cross jackknife. Fajne ćwiczenie na brzuch. Ostatnie nasze ćwiczenie. Jedziemy. 3 sekundy. I koniec. Brawo! Tabata za nami. Mam nadzieję, że złapałaś zadyszkę. Jeżeli tak, to bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Tylko wyłączę nasz odmierzacz czasu. I chciałabym Cię jeszcze bardzo mocno zaprosić na mój nowy program, na pokład mojego nowego programu treningowego, który nazywa się FATBURNER, w którym będziemy koncentrowało się na tym, żeby spalać tkankę tłuszczową. To jest program, w którym najbardziej z wszystkich moich dotychczasowych programów będziemy się właśnie koncentrować na pobudzaniu metabolizmu, przyspieszaniu metabolizmu, na spalaniu tkanki tłuszczowej, na budowaniu ekstremalnej kondycji i sprawności. Więc jeżeli to jest coś, czego potrzebujesz, chcesz się mocno zmęczyć, uwolnić endorfiny, poczuć się lepiej, poprawić sobie nastrój, przy okazji zadbać o swoją sylwetkę, to bardzo, bardzo serdecznie Cię do tego zachęcam. Zapewniam, że nie będziesz się nudzić, bo ćwiczenia są bardzo urozmaicone, także będziesz się świetnie bawić, a przy okazji zrobisz coś dla siebie. Mam nadzieję, że widzimy się na pokładzie mojego nowego programu treningowego. Do zobaczenia. Cześć!